Siema wariaty, tym razem lecimy z tier listą jednoręcznych broni. Będzie tu chyba wszystko, oprócz tam pewnie kilku sztuk ze sklepów. Tak więc jak wam się spodoba, subik, łapa w górę, komentarz dla zasięgów, wiadomo, na streamie też zapraszam i nie ma co zwlekać, lecimy do pierwszego sprzętu. I będziemy to robić po kolei, zaczniemy od mieczy, przez topory, młoty i tak dalej, wszystko będzie posegregowane, także na luzie sobie to ogarniecie. A pierwszy miecz to jest Skofnung, najbardziej useless miecz moim zdaniem, ponieważ obrażenia od zdolności chwilowo wzrasta po odskoku, a obrażenia od zdolności nie wnoszą aż tak dużo do gry, więc na wyżej to po prostu nie zasługuje. Lecąc dalej, mamy tutaj miecz Bedal Gilling, czy jakoś tak on się nazywa. Całkiem fajny miecz, ponieważ ogłuszenie wzrasta przy ciosie kończącym i ogłuszenie wzrasta aż o 20, więc on by tutaj fajnie zgrał się z jakimś młotem albo czymś takim. No i lecimy dalej, mamy teraz miecz już tieru A, czyli Durendal. Jest to jeden z lepszych mieczy moim zdaniem oczywiście, ponieważ szansa na trafienie krytyczne wzrasta, kiedy masz prawie full HP i to wzrasta całkiem porządnie, więc jest to bardzo dobry miecz właśnie do jakiegoś dual wieldingu tak zwanego. No a lecimy dalej, mamy Joyesk, czy jakoś tak on się nazywa, fajny, kolorowy sprzęt. 5 kolejnych silnych trafień powoduje tymczasowe zatrucie broni, a trucizną fajnie się gra akurat w Valhalli, więc myślę, że jest to bardzo fajna podstawa do jakiegoś konkretnego setu. Lecąc dalej mamy miecz z pierścieniem, tu już mamy tier S, naprawdę bardzo fajny sprzęt, szansa na trafienie krytyczne wzrasta przy odskoku i mamy tutaj aż plus 30 szansy na trafienie krytyczne, więc naprawdę mega zwiększa to nam statystyki, dlatego jest aż SK. Idąc dalej mamy SK, kolejny Egbert, tym razem mamy tutaj ogłuszenie wzrasta po każdym trafieniu, czyli albo połączymy to z poprzednim mieczem, który też dawał ogłuszenie, albo z jakimś młotem i naprawdę tutaj ogłuszenie wzrasta również potężnie, bo aż o 25. No i przechodzimy do toporów. Pierwszy topór, topór Fyrdu. Jest to chyba jeden z pierwszych toporów, jakie dostajemy. Obrażenia krytyczne wzrasta przy niskim poziomie zdrowia. Tutaj próg zdrowia to jest aż 50%, więc jest to całkiem przyzwoity topór, jak na początek gry. Idąc dalej, mamy oczywiście topór Varina. To jest dosłownie topór w sumie no, naszego ojca, bym tak powiedział, krótko mówiąc. Szybkość wzrasta po każdym trafieniu i to jest naprawdę bardzo dobry topór do właśnie używania dwóch toporów na przykład, więc jak najbardziej polecam. Lecimy dalej do kolejnego toporu, mamy Duma Brokra. Jest to topór, który zdobędziemy za punkty z kapliczek, tam od tej babki w naszej osadzie. Wzmocnienie ognia wzrasta, gdy broń jest podpalona, więc bardzo fajnie to na przykład będzie siadało z runami do ognia, więc jak najbardziej polecam, jest to aż tier A. Idziemy dalej do toporu Huskarla, bardzo fajny topór, atak wzrasta po każdym trafieniu, czyli tak naprawdę w połączeniu z jakimkolwiek innym toporem z tieru S bądź A naprawdę robimy kozacką robotę. No i śmigamy dalej, mamy topór najeźdźcy, naprawdę również kozacki topór, powiem szczerze. Obrażenia od silnego ataku wzrasta przy każdym kolejnym lekkim trafieniu, czyli miksujemy lekkie ataki z ciężkimi atakami. Tu jest bonus aż o 35 po prostu, więc naprawdę robimy kozacką rzeźnię.
No i przechodzimy do młotów. Jeden z dwóch młotów. Młot kowalski jako pierwszy, silne trafienia krytyczne obalają przeciwników, więc praktycznie cały czas będą leżeli na glebie i jest to bardzo fajny młot, jeśli o to chodzi, więc tier A. No i najlepszy młot w grze, w sumie no drugi z młotów, Mjolnir, myślę, że tutaj nie ma żadnych wątpliwości. Każde trafienie ma szansę na zadać otaczającym cię wrogom obrażenia od ogłuszenia i naprawdę potężne są to obrażenia, tak więc SK bez żadnych skrupułów. No i przechodzimy do cepów. Pierwszy cep to jest litość Surtra, również za punkty z kapliczek. Obrażenia od ognia wzrasta, gdy broń jest podpalona, więc no bardzo fajnie się zgra z każdym setem, który po prostu gra na podpaleniu. Lecąc dalej mamy żołnierski cep, również tier B, ponieważ jest to ani dobre, ani złe. Szybkość wzrasta, gdy twój poziom zdrowia jest bliski maksimum, próg zdrowia aż 90%, a szybkości tylko 3 ekstra, więc tak niby fajnie, ale jednak neutralna broń moim zdaniem. Kolejny tier już A, wirująca śmierć. Silny cios dobijający może odpalić bombę ogniową przy trafieniu i szansa jest aż 40%, czyli prawie co drugi cios dobijający to właśnie zrobi. No i przechodzimy do sztyletów. Zemsta do Kalfara, znowu za punkty z kapliczek. Albo ja tego nie rozumiem, albo to jest totalnie głupie. Obrażenia od ataku wręcz wzrasta, gdy posiadasz na wyposażeniu, ale trafienia atakami wręcz powodują utratę zdrowia. Trochę głupie moim zdaniem, dlatego FK, albo ja czegoś po prostu nie kumam. Drengiligr, czyli jest to sztylet Ragnara. Przy zabójstwie detonuje bombę dymną, gdy wróg ma przewagę liczebną. Niby fajne, aczkolwiek dymu w tej grze nie lubię, ponieważ strasznie nam zabiera widoczność, tak więc jest to tylko tier C. No i kolejny jest to chwała Liosalfala, czy jakoś tak to się mówi. Cios dobijający, kończący kombinację zapewnia zdrowie. Myślę, że jest to tier B z racji tego, że mamy dużo lepszy sztylet, który też nam przywraca zdrowie, a więc wyżej nie ma sensu tego sztyletu dawać. Świąteczny Saks Modranicht. Jest to oczywiście sztylet z eventu świątecznego. Szansa na trafienie krytyczne wzrasta po zabójstwie, plus 30 na szansę na trafienie krytyczne, więc całkiem spoko, aczkolwiek myślę, że wyżej też nie ma sensu go kłaść. Saks Inglinga, tu już mamy sztylet z tieru A. Obrażenia od ataku wręcz wzrasta po odskoku, a ponieważ odskakujemy przy sztyletach dosłownie cały czas, więc tak naprawdę tą premię zyskujemy non-stop, cały czas ją mamy, więc jak najbardziej tier A. Iberyjski Saks, tak samo również tier A, szansa na trafienie krytyczne chwilowo wzrasta po odskoku, więc kombinacja tych dwóch sztyletów zapewnia nam naprawdę non-stop pełną, że tak powiem, premię z obydwu tych sztyletów, więc kroimy jak należy. Szponsu Tungra, czy jak to się wymawia, jest to oczywiście tier S, obrażenia krytyczne wzrasta po każdym trafieniu, czyli tak naprawdę nieważne czy lekkim, czy ciężkim atakiem, po prostu non-stop skalujemy i maksujemy obrażenia krytyczne. Do tego mamy jeszcze Kopis, jak najbardziej najlepszy sztylet w grze, jeden z najlepszych, czyli każde trafienie krytyczne przywraca nieco zdrowia, wartość zdrowia 10%, plus oczywiście pozostałe sztylety do krytów i dosłownie non-stop mamy full HP.
Oczywiście zapomniałem wcześniej o jeszcze żelaznej gwieździe. Jest to cep, który atak wzrasta po silnym ciosie dobijającym, więc tak powiedzmy niby fajnie, ale jednak neutralna broń moim zdaniem. I to by było na tyle. Jak wam się podobało, subik, łapa w górę, komentarz dla zasięgów. Obczajcie inne poradniki na kanale. Nara!